Dobra, jak jeden nie pije.
A, vive la Toussaint!
Kolejne morderstwo straszliwej bestii!
Witaj.
Aż mi się kręci w głowie.
Białowłosy.
Nazywam się Geralt. Czego potrzebujesz?
Te twoje włosy, ta blizna i ta mina są wspaniałe.
Chcesz ode mnie czegoś konkretnego, czy po prostu podziwiasz moją urodę?
Podziwiam, podziwiam i pragnę. Taki groźny, taki męski, kwintesencja majestatu męskości.
Jeśli to ma być próba umówienia się ze mną na wieczór, to nic z tego nie będzie.
Na wieczór to niemożliwe. Do portretu potrzebne będzie światło dzienne.
Do portretu?
Absolutnie. Twój portret en face, pełnowymiarowy, w tle najpiękniejszy widok w całym Toussaint. Zapozuj mi. Oczywiście za modelowanie otrzymasz stosowną zapłatę. Nie myśl sobie.
No dobra, byleby to nie zajęło za dużo czasu.
Absolutnie, <laughs> absolutnie. Przejdziemy się tylko kawałeczek na wzgórza za miastem. Tamtejszy pejzaż będzie oprawą dla twojej niecodziennej fizjonomii.
W takim razie ruszajmy.
Muszę tylko zabrać z pracowni moje blejtramy, moje palety. Spotkajmy się około południa przy zachodniej bramie, niedaleko pałacu. Stamtąd wyruszymy.
Nawet tak bajkowe księstwo jak to są.
Ho!
Ciężko, ciężko na służbie z pustym brzuchem.
Światło jest teraz nieodpowiednie. Światło jest teraz nieodpowiednie. Wróć około pół.
Jestem.
Och, w takim razie ruszajmy. Przy odrobinie szczęścia zdążymy akurat na najlepsze światło. Wyjdzie nam doskonałe chiaroscuro.
Chodźmy. Czego się nie robi dla sztuki?
Lepiej jedźmy konno. Będzie szybciej i odrobinę wygodniej. Mój obraz Synogarlica nad łanem Burzanu wisi w książęcym pałacu.
Kuroliszek, którego upolowałem, też wisi. Wypchany.
O,
Niewykluczone, że łanem burzanu.
miałem kiedyś pędzel z piór kuroliszka. Był doskonały do nakładania tempery, ale straciłem go. Kot mi go zwędził.
Po co kotu pędzel?
No, do malowania przecież. Mówiłem, że to był doskonały pędzel i drogi.
Jak to? Kot maluje obrazy?
Obrazy? Marne chałtury. Potrafi tylko kopiować bardziej utalentowanych od siebie.
Zaraz. Kot?
Henri de Toulouse Van Cott. Nic dziwnego, że o nim nie słyszałeś. To podrzędny pacykarz i bezczelny. Wielmożni państwo, przepraszam, że się ośmielę. Czy nie widzieliście tu w pobliżu zestawu farb i pędzli malarskich?
Eugenio? Zdaje się, że ten człowiek czegoś od nas chce.
E, farby, wielmożni, farby i pędzle. Miałem tu przygotowane.
Z całą pewnością nie widzieliśmy tu żadnych narzędzi rzemieślniczych, mój dobry człowiek.
Jakiś problem?
Wielki. Nie mogę przecież malować bez farb. Jestem skończony, skończony. Chyba że ty byś je znalazł?
Ech, zaraza.
Tak, dokładnie właśnie tutaj. Miałem tu wszystko pięknie przygotowane.
Hmm. Mogły się stoczyć ze wzgórza. No dobra, poszukam.
Uważam, że to życie naśladuje sztukę, a nie odwrotnie.
Weźmy na przykład barona de Bordel.
Plama z farby. Śmierdzi terpentyną jak sto nieszczęść. Nekkery? To chyba one ukradły farby. Ale po co? Pusty pojemnik po farbie. To się do niczego nie przyda. Farby. Te przynajmniej wyglądają na nienaruszone. Mogę je zanieść malarzowi. Mam twoje rzeczy.
Świetnie! Gdzie były? A, e, tylko tyle znalazłeś? Było tego więcej.
Trzeba było lepiej pilnować swoich rzeczy. Dobrały się do nich nekkery. Po śladach farby trafiłem do ich jaskini. Użyły twoich przyborów do namalowania fresku na skale. To była, zdaje się, scena batalistyczna.
Żartujesz? Przecież to niemożliwe. Nachlapały na ścianę i tyle. No nic, ważne, że ocalały podstawowe kolory. Ruszajmy. Czekając na ciebie, wypatrzyłem lepsze wzgórze.
Jedź, Płotka! Uuu.
Całe szczęście, że pogodę mamy dobrą. Światło jest idealne, absolutnie.
Długo potrwa malowanie twojego dzieła?
Najwyżej sześć godzin, na dłużej i tak słońce nie pozwoli.
Ale ten czas szybko nam minie. Utniemy sobie pogawędkę.
W takim razie użyję eliksiru. W letargu czas faktycznie szybko mi upłynie. I to bez konieczności pogawędki.
Nie, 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 nie. Potrzebna jest odpowiednia poza, mina, żywe, przenikliwe spojrzenie. Letarg jest wykluczony.
Mógłbyś wtedy nazwać swój obraz Wiedźmin leżący bez zmysłów wśród łanów burzanu.
Żartujesz, <laughs> dowcipny Wiedźmin.
Dalej. Wolniej. To tutaj?
Tak, doskonały widok. Najlepszy. To będzie doprawdy idealne tło dla naszego dzieła.
Faktycznie. Ładnie.
Ciekawe, czemu nikt tu nigdy nie przychodzi. No nic, zastanów się, w jakiej pozie chcesz być uwieczniony.
Mm, pomyślę.
No dobrze, wszystko gotowe. Możemy rozpoczynać. Czy wiesz już, jak będziesz pozować?
Może po prostu będę stał. Z mieczem.
Wspaniale! Tak! Poza heroiczna oczywiście. Bohater teraz jest waleczny, z mieczem wysoko wzniesionym. Szarżuję na... Szarżuj proszę na tamtą wierzbę. Zamieni się ją później na gryfa. Mogę zaczynać. No, chyba że życzysz sobie jeszcze zmienić pozę.
No dobra, zaczynaj.
A teraz przybierz, proszę, tę minę, no wiesz, tę, którą miałeś, kiedy ci zaproponowałem pozowanie. Tę minę, jak ja to... Aha, wściekłego, trykającego muflona. Dobrze. Tak, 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 tak. Mamy to mamy. A teraz się nie ruszaj.
Długo jeszcze potrwa to malowanie?
Niedługo. Całkiem niedługo. I tak tracimy już światło. Nie, nie zmieniaj, proszę, ułożenia głowy.
Postaram się. Postaram się też pamiętać, żeby nigdy nie wierzyć malarzowi.
Gryf?
Tak, wiem. Domalujesz go później.
Bogowie! Gryf!
I schowaj się.
O, mamuniu moja! Aaaa! Czy już jest bezpiecznie?
Tak. Już nic ci nie grozi. A dla mnie jest jasne, czemu nikt tu nie przychodzi. To terytorium łowne gryfa.
Mamuniu moja, wystraszyłem się na śmierć.
Nie przesadzaj, nie na śmierć. Żyjesz, bo wybrałeś sobie Wiedźmina na modela. A co z twoim obrazem? Cały?
Cały, ale nie, nie mogę ci go teraz pokazać. Nigdy nie ujawniam niedokończonych płócien. Będziesz mógł go obejrzeć jutro o tej samej porze. Zostanie wystawiony na rynku. O, ojej, ależ to ogromna bestia. Uwiecznimy go na obrazie?
Tak, dodajmy go. To ścierwo może nam posłużyć za rekwizyt.
Wyśmienicie. O, ciekawa paleta barw, proporcje i te tekstury. Tak, będzie pasował. Chociaż... Hmm, domaluję go później w moim atelier. Widziałem dobrą ilustrację w encyklopedii Maxima Mundi, a ten jest jakiś taki, ja wiem, strasznie pocięty. Dobrze, niech będzie. Tyle mi wystarczy. Detale, tło dopracuję sobie potem, w wolnej chwili. Zresztą i tak tracimy już światło. Oto twoja zapłata za pozowanie. No i dzięki za ratunek. Ocalając mnie, ocaliłeś sztukę. Ocaliłeś też swój wizerunek dla potomności.
Hej! Naprzód!
O, idzie nasz heros, Geralt Riff.
Ależ muskulatura.
Witaj.
O, jesteś! Witaj, Wiedźminie! Nie mogłem się doczekać. I co? I co? No proszę powiedz, jak ci się podoba nasz obraz?
Przyjemny obraz. No i co za wyobraźnia. Nie przypominam sobie, żebym się rozbierał do pozowania. Inne szczegóły też się nie zgadzają.
A widzisz, bo wyobraźnia to podstawowe narzędzie artysty.
To samo słyszałem od pewnego poety. Też lubił ubarwiać i zmyślać.
A może chciałbyś kupić ode mnie ten obraz? Zważywszy na naszą znajomość, niech stracę. Sprzedam ci go po specjalnej cenie.
Czemu nie? Całkiem ciekawa pamiątka. Chociaż ceny nie nazwałbym przystępną.
Ach, niestety. Mało kto potrafi docenić moją technikę. No, przez co nierzadko zdarza mi się nie dojadać, nie dopijać, nie... A nieważne.
Hmm, no niech ci będzie. Przynajmniej będę miał kontrolę nad tym, kto to ogląda.
Zwiastun kłopotów. A chuj z tym wszystkim.
Lamert, mój drogi, przecież to rzecz ogólnie znana.
Do gwardii fika ten w lochu tylko znika!
Najlepszy sztok na czerwone wino to bombi...
Oto jest bohater na miarę naszej. Wiedźminie, otwórz oczy tym niedowiarkom. A witajcie, witajcie.
Psia krew, ale mnie plecy bolą.
Witam.
Na ból brzuch.
Wybacz, nie wyglądasz na kogoś, kto zna się na ziołach.
Znam się i nie szukam byle chwastu, co rośnie na każdej łące. Tylko...
Sam oceń.
Dobra. Zbieram.
Mięta, pokrzywa, skrzyp, sama natura.
Pić! Dajcie mi pić!
Płacą, to robię.
Proszę, proszę, turniejowy cen.
Do Gwardii fika ten w lochu szybko znika!
Widzę przecież, że się ociągają, ale co im